Strike One, leworęczny strzał w piętę Achillesa. No i stało się, oryginalna sprężyna poddała się. Magi wypadają podczas strzelania, a doginanie pomaga na jakieś 20 strzałów. Nowa sprężyna w ręku, więc czas na wymianę. Oględziny sprężyny wykazały znaczne wytarcie szczęk trzymających magazynek, więc sprężyna nie straciła swojej mocy, tylko wytarł się element trzymający magazynek. Wizyta na strzelnicy i problem. Mechanizm działa z oporem, trzeba go wciskać na tyle mocno, że po kilku magazynkach palce bolą. Mała regulacja sprężyny i stary problem powraca. Albo wypadają podczas strzelania, albo nie da się ich wyciągnąć. Palce od prób bolą mnie do tego stopnia, że postanawiam zamontować obustronny przycisk zwalniania magazynka. Chwila zabawy i siedzi na miejscu. Szok i niedowierzanie. Przycisk po lewej stronie, czyli dla praworęcznych, działa dobrze. Przycisk po prawej stronie działa tragicznie. Przycisk po lewej stronie wystaje około 2-3 mm ponad obudowę, a przycisk po prawej jest praktycznie z nią zrównany. Wyjęcie przycisku, mierzenie idealnie symetryczny. Skoro jest symetryczny, to znaczy, że albo gniazdo sprężyny nie jest symetrycznie ustawione, albo rękojeść z jednej strony jest grubsza. Mówimy tu o jednym, maks 2 mm. Dużo było mówione o felernym zaczepie magazynka w tym modelu, o tym, jak sprężyna jest kiepska, że magazynki wypadają. Ja zaraz po zakupie przełożyłem przycisk na stronę leworęczną i od tego momentu zaczęły się u mnie problemy. Dawało się ustawić tą sprężynę tak, aby działała przez jakieś 3 miesiące w miarę sensowniej, a później trzeba było ją regulować na nowo. Teraz po zidentyfikowaniu problemu, w sytuacji kiedy mechanizm miał maksimum 1 mm ruchu, kiedy powinien mieć 3, stwierdzam, że to miało prawo nie działać. Mi udało się ustawić system tak, aby na tym 1 milimetrze działał. Jak już przestawał, to nie była to wina słabnącej sprężyny, jak wcześniej sądziłem, tylko wytartych szczęk trzymających magazynek. Przy ruchu mechanizmu o raptem 1 mm utrata kilku setek potrafi sprawić, że mechanizm przestawał działać.
Czemu szczęki wytarły się od używania? 8 na 10 przypadków magazynek wyskakiwał tak, jak powinien. Przy dwóch przypadkach magazynek trzeba było wyszarpywać. Podejrzewam, że od tego szarpania starłem szczęki. Osoba praworęczna mogłaby szczęśliwie używać tej sztuki, nie będąc świadomym tej wady. Ja, leworęczny, męczyłem się z tym 2 lata, a teraz, kiedy w końcu wiem, z czym był problem, potrafiłem to obejść. Mam nadzieję, że moja teoria jest prawdziwa i że pozbyłem się problemu. Czas pokaże.